Cześć, tu Kasia Lenart, angielski w pracy z humorem. Dzisiaj wpadam z bardzo modnym słówkiem, modnym w życiu i modnym w IT. Słówko to vulnerability. Ma ciężką wymowę, podpowiem, jak sobie poradzić z wymową i podpowiem też, jak go używać na co dzień w życiu emocjonalnym i w życiu zawodowym. To dawamy, zaczynamy. Słówko ma ciężką wymowę. Tutaj macie zapis fonetyczny, jeśli kojarzycie te robaczki. Robaczków nie musisz kojarzyć. Tutaj jest zapis normalnymi polskimi literkami, więc wymawiamy vulnerability. Najważniejsze w wymowie, jak we wszystkich słówkach angielskich, to zaakcentować właściwą sylabę. Tutaj b, vulnerability. Akcentowana sylaba to jest ta sylaba, która jest głośniejsza, wolniejsza, wyższym tonem głosu niż cała reszta, więc vulnerability. Jak sobie pomóc z wymową? Jeśli absolutnie nie wychodzi Ci wymowa, to spróbuj mojej ulubionej sztuczki wymawiania od tyłu sylaba po sylabie. Po angielsku trochę inaczej dzielimy na sylaby, nieważne na razie. Zaczynamy od ostatniej sylaby it. Samo it wychodzi nam. Dodajemy przedostatnią, lity. Potem przedprzedostatnią, bility, rability, nerability, vulnerability. I tak od końca sylaba po sylabie dużo łatwiej jest nauczyć się wymowy trudnych, długich słówek. No dobrze, wiemy już, jak wymawiać, co to słówko znaczy. Tak jak wspomniałam, jest bardzo, bardzo modne. Vulnerability of somebody to something. In English, we say it's the fact of being weak and easily hurt physically or emotionally. Po polsku możemy powiedzieć wrażliwość, podatność, ale tak naprawdę nie mamy jednego dobrego polskiego słówka na to. Zerknijmy na przykłady. The vulnerability of newborn babies to disease, podatność dzieci, noworodków na choroby. Financial vulnerability. <laughs> Widzicie, ja też mam problemy z tym słówkiem. Vulnerability, czyli słabość finansowa. And he was intensely aware of his own vulnerability. Okay. Słówko to słyszałam ostatnio zresztą, jak oglądałam TV show The Making of a Band, The Building of a Band. Bardzo fajny program. I tam właśnie jedna z jurorek mówiła o jednym z zespołów, że you're not afraid to show your vulnerability.
Ok, ale to słówko jest szczególnie przydatne jednej grupie zawodowej, a mianowicie specjalistom od cyberbezpieczeństwa. Okay. Jak wrzucimy cybersecurity, IT security w Google, to dostajemy, że the most important issues are sophisticated cyber attacks, like ransomware and supply chain attacks, vulnerabilities in software and systems, human error, and a lack of security awareness. Okay? Więc mamy vulnerabilities jako jeden z key issues w IT security, więc w IT security słówko to oznacza słaby punkt. Okay? Gdzieś widziałam jakieś ładne tłumaczenie na polski, ale uciekło mi w tej chwili. Znowu nie wydaje mi się, żebyśmy mieli dobre słowo po polsku na to. Zerknijmy na przykłady. Cybercriminals exploit vulnerabilities in less secure partners within an organization's supply chain, impacting interconnected networks. Okay? Czyli ci cyberprzestępcy wykorzystują słabe punkty w mniej zabezpieczonych partnerach. Okay? Kolejny przykład, next example. Software and system vulnerabilities, such as unpatched software, outdated systems, and weak passwords, create entry points for attackers. Okay? Czyli słabe punkty w oprogramowaniu, w systemach, vulnerabilities. I ostatni przykład, insufficient training and awareness among employees can make them vulnerable to social engineering tactics. Okay? Vulnerable, podatni na coś. Mamy ładny przymiotnik od vulnerability, którego dużą zaletą jest to, że jest krótszy i łatwiejszy do wymówienia. Ok, your turn. Jak ty możesz to wykorzystać w mówieniu? Na co dzień o emocjach możesz odpowiadać na pytanie: in what relationships is it okay to show vulnerability? So of course it's normal with a romantic partner, but what about parents to children? Should they show their vulnerability to their children and teach them that it's okay? What about coworkers? Should you be strong and independent and reliable? Or is it okay to show vulnerability? So that's a big question. And in IT, in cybersecurity, you can talk. How do you deal with system vulnerabilities? Which vulnerabilities do you think are the most critical? Are system users sufficiently aware of vulnerabilities? Well, the obvious answer is not. They aren't, but you know that if you're a cybersecurity expert. Okej, daj mi znać, czy słyszałeś, słyszałaś to słówko ostatnio i w jakim kontekście. Tak jak powiedziałam, jest bardzo, bardzo modne, warto wiedzieć, jak go używać i jak go wymawiać. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia.